Dzień dobry.
Pyszne. Przepyszne. Przepyszne.
Jaki, jaki jest plan dzisiaj?
No, muszę ogarnąć się i zmyć makijaż, który mam od soboty.
Dobra, jedz, a potem jemy. Mikołaj.
Co jemy?
No idziemy z Mikołajem, tak? Na śniadanie.
Nie widzisz, bo tu do vloga przypał będzie, jak mnie nie wstaniesz.
A bo to do vloga, dobra.
No więc musisz ruszyć dupę.
Dobra.
<laughs> W ogóle to jest takie pojebane, że on jest w moim...
Nara.
Ja dalej nie mam ogarnąć tego, wiecie, dzwonię do Mikołaja na FaceTime'ie i widzę swoje <laughs> mieszkanie. To jest takie kurwa crazy. No, bez komentarza zostawiłeś to.
Ale crazy. Wow. To jest takie crazy.
Twinkle Candle. A ja bym chciała kupić ten bardziej świeży zapach.
No to akurat będziemy obok.
To ja kupię.
Okej.
Ten taki, wiesz, jak pranie, bo ten mi, za słodko mi się pod nim śpi, wiesz? On bardziej fajnie ma takie zasłony czy coś, wiesz, coś tak, żeby w domu ładnie pachniało. Ale tak na pościel to wolałabym taki bardziej prania zapach. Hey guys! W końcu się odzywam, tak z własnej woli, a nie, że ktoś mnie już od rana przymuszał, bo ożyłam. Welcome back in real life! Patrzcie, jak się nawet ładnie ubrałam. O, Wally, co ty odpierdolink? O, look at this. Jest wiosna. Piękniejszy robi się świat. <laughs> Czy jakoś tak. Dzwonię do Mikołaja, który dzwonił do mnie dwa razy, jak nagrywam TikToka. Jesteśmy ready to go!
Ja już, ja ready, ja już, ja już ready, jestem cały czas ready.
Szybki outfit check. Anioł szepcze mi, idź w to, idź w to. Boże, wiecie, jak fajnie znowu się ładnie ubrać? Bo zimą to się nikomu nie chce, ja to tylko sety dresowe i elo. A teraz znowu można ładnie się ubierać. <laughs> Ja pierdolę, spod własnego domu otwieram Mikiego, to jest dla mnie takie pojebane. Hello! Hello! Welcome, Gejuszek!
Dzień dobry!
Wróciliśmy do żywych!
Woo! W końcu się widzimy po jednym dniu przerwy.
Tak, no ciężki weekend. To był bardzo ciężki weekend.
Ciężki weekend był, no. To jest prawda.
No.
Ale było fajnie.
E, ogólnie plan jest taki, że jedziemy na śniadanie, e, potem idziemy do domu, mm, Emil idzie do studia i chuj wam na ryj, chuja się dowiecie i tak to zobaczycie, więc po chuj to mówię. Jej, jedziemy!
Przeprowadzam, widzowie, przeprowadzam się do Warszawy, wracam do niej. Wszyscy są poekscytowani.
Jej!
Woo!
A i jeszcze wchodzimy do Twinkle Candle, bo idziemy tam.
O, nigdy tam nie byłam, z chęcią.
No, bo ja chcę kupić psikacz do pościeli inny, bo ten mnie trochę zaczął wkurwiać ten zapach. O, dzisiaj rano było mi niedobrze, wkurwiał mnie zapach.
Ale Andzi nie spotkamy. Andzi nie spotkamy.
Braliśmy w piątek Mikołaja, no i wiecie, siedziało się do trzeciej trzydzieści, jeszcze znajomi do nas inni przyszli. Serdecznie pozdrawiamy! <laughs> No i co?
Jas.
No i Sandrunia o trzeciej trzydzieści powiedziała, że robić rząd, wypierdalać mi stąd, bo generalnie chce iść spać już. No i faktycznie ciężko było, ale im się udało w końcu <laughs> wyjść.
Nie no, przepraszam, jak już powiedziałeś, to ja się od razu ubrałem.
No dobra, ale nie wszyscy mieli ten sam plan w głowie <laughs> chyba.
No to no wiem, no ale...
No i e...
Nawet ja chciałem wyjść.
no nawet ty chciałeś wyjść.
<laughs> Tym razem to Sandra na nas zakrzyczała milcząc.
Tak, oj, no dosłownie. Bo tylko myślałam, że tylko Emir ma tę umiejętność, ale najwidoczniej ja
Uczy się.
Nie.
ją również posiadam już teraz.
Tak.
No i co? I w, w, co? Sobota przespałam cały dzień. Wszyscy przespaliśmy w sumie, bo my się obudziliśmy chyba we dwójkę o osiemnastej z Mikim.
Tak.
No i kurwa, oni na mnie dzwonią, że mam się szykować. I ja w ogóle, szczerze mówiąc, ostatnia rzecz, która mi się chciała, to iść do klubu.
Ale jakby same, bo mi też było ciężko się zebrać.
Ale... No, ale jak już się wykąpałam w sumie, to jakoś tak nie było najgorzej w sumie.
Chciałem powiedzieć tylko, że moja przyjaciółka chyba ze wszystkich wyglądała najlepiej, no.
Ja? Jak zwykle, nic nowego.
Tak.
<laughs>
Oprócz mnie.
No Emira nie liczymy, bo Emir to w ogóle... Klasunia była.
Dzisiaj jesteś dziewczynką. Ja to stwierdziłam, że skoro Emir założył tę opaskę, to jak będziemy myśleć na śniadaniu, to ludzie będą myśleć, że oni są razem, a ja jestem ich koleżanką. <laughs> O mój Boże, wiecie co wczoraj musiałam zrobić okropnego? Co mi kazał zrobić? On mówi tak, nie wzięłaś tabletki, w sensie wiecie, antybachor. Ja, i szukamy, szukamy po całej chacie mojego antybachora i nigdzie nie ma antybachora, co nie?
Antybachor?
No i, i mówię, e, że przypomniało mi się, bo przecież jak jechaliśmy do La Pause, to jechaliśmy samochodem, bo tutaj Emirek nie pił. E, I co? I ja mówię, że przecież tam brałam tabletki, więc zostawiłam w samochodzie. I wiecie co było straszne? Ja musiałam sama, bo powiedział, że mam sama zejść do garażu, bo on się idzie kąpać. I ja musiałam sama pójść do łososia do garażu o godzinie dwudziestej trzeciej wczoraj.
Lepiej o dwudziestej trzeciej niż o, wiesz, trzeciej trzydzieści trzy.
Jeszcze o trzeciej. A przypomnę, że jak wy wyszliście w ten, w piątek, to była trzecia zero trzy i zostawiliście mnie samą o trzeciej zero trzy.
No. Pamiętam, bo ty do mnie krzyczałaś. Miki, poczekaj ze mną do cztery, poczekaj ze mną do cztery.
Tak, tak.
Musiałem z nią gadać przez telefon.
No, bo się bałam zostać sama, bo była już trzecia. Zimno, jednak nie jest aż tak ciepło.
Chłodno, chłodno.
Ale my dajemy ciepły vibe.
Ale i tak już czuję wiosnę. <laughs>
Mów za siebie.
My dajemy ciepły vibe.
Aha, z pedaliadą, let's go! Dobra, to jest moje ulubione miejsce być może.
To jest moje ulubione miejsce.
To jest nasze ulubione miejsce być może.
Nie chodziło mi nie mój, tylko moje. To jest mój ulubione miejsce. To z Turcja jesteś?
<laughs> Ja chcę dzisiaj coś innego, zawsze jem tutaj e, croque madame albo omlet z kozim serem, który na pewno również dzisiaj wleci. Natomiast ostatnio spróbowałam bagel. Bagel był przepyszny.
Musicie mi coś tutaj dobrego polecić.
No to croque madame i omlet z kozim serem. Tu jest to, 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 to tutaj nie, no nigdzie nie zjesz tak dobrego croque madame moim zdaniem. I omleta z kozim serem chyba też nie. Siup.
Zapraszam panie.
<laughs> Dzień dobry.
E, widzisz mnie?
Widzisz mnie?
Kuba, widzisz mnie?
Jej!
Zamawiamy?
Szczerze? Mega mocne.
Szczerze, mega mocno. Możemy zamówić?
Ej, to ja, sobie, ja wezmę sobie tą, y, croque madame i y, bajgla z łososiem wędzonym.
Ja torpedo. Bajgel?
Mhm.
Wczoraj mi wziął randkę. I to jeszcze, słuchajcie, z influencerem, który jak dla mnie jest takim samym influencerem jak ja, czyli wcale, ale <laughs> okej.
No co, muszę sobie poszukać nowych znajomych w Warszawie, tak?
I właśnie dodałam sobie post na Instagrama. A pyszny soczek. Popatrzcie, jakie dodałam foteczki na I G, proszę bardzo.
Dobrym fotografem jestem po prostu.
Tak.
Raz, czasem mi się zdarzy.
Ej, nie, naprawdę, a przy, jakby normalnie to bym nie dodała tak, ale to jakoś, a nie wiem, czy tak wysoko. Ogólnie być może jest zajebiste miejsce tutaj, mega dobre zdjęcia wychodzą ogólnie.
Wiecie, no trochę na tym polega, żeby te miejsca teraz popularne były takie instagramowe, nie?
No tak, to prawda. Ale czasami te instagramowe nie są właśnie, na przykład w tym Mad Donuts, co nie? Jest tak różowo i ładnie, ale chujowe zdjęcia tam wychodzą.
No.
No.
Okej.
Ma małe to też jest, a nie wiem, tam jest więcej tych lokali?
Po prostu ty do róży nie pasujesz, Sandy.
Ja do różu nie pasuję, ale już jestem, no, ciągle w tym różowym chodzę ostatnio. Ale to dziewczyna mi na Instagramie, czy na tym TikToku skomentowała, że jeżeli jakby nigdy się nie lubił różu, a jesteś w związku i masz lubić róż, to znaczy, że jesteś tam fall in love real, w sensie, że prawdziwie zakochany, co nie?
Dobra.
Tak, tak jest, że no, że tam efekt.
A, czyli jak ja będę zapierdalał w różowych koszulkach, to znaczy jestem yy, zakochany w prawdziwie.
Tak. Ale ty lubisz różowy chyba.
Ja nie... A czy ty widziałaś mnie kiedykolwiek w czymś różowym?
Też nie lubisz? No ale to wiesz, no to nie trzeba nosić.
A, zapomniałem, jestem od roku sam, więc ja nie mam po co póki co.
Ja oczywiście maczu nie wzięłam też. Oni są zmarszczeni, nie wzięli maczuni.
Ej, jest elektryczna szczoteczka, która wygląda jak prawdziwa szczoteczka. Czyli nie jest tym kółkiem, zobacz.
No to już dużo, to soniczne, to są soniczne szczoteczki.
Zobacz, ma normalną...
No.
Bo ja nie lubię tego kółka po prostu.
No ale to już masz dużo takich szczoteczek, soniczne takie są.
Widziałeś coś takiego? Że jest normalna... Normalna ta?
Fajnie wygląda.
Fajna, no. I za stówę?
Oj, tam ja lubię te nasze Jordany.
Jordany, no.
<laughs>
Jordan. A może to jest Jordan, nie wiem.
Nawet to, że właśnie pojechaliśmy do tego Wrocławia, przecież my się nawet ogarnęliśmy, że mamy takie same szczoteczki do zębów.
Ej, no, pamiętam to.
Bo tak naprawdę ja cię śledziłem zawsze i wiesz, i...
A, ty byłeś moim wiernym fanem.
Stalker, po prostu stalker.
Tak, dokładnie.
Było tak od razu. Patrzcie, jakie piękne śniadanko i krok madame, of course. To jest inny bajzel. O, daj mi jednak trochę tego.
Smakuwa. Smacznego.
Nie o kotek, to jest to samo, tylko to jest z tym. Bekonem, który dodałeś. Wiemy?
Dziękujemy bardzo. To jest omlet z kozim serem i po prostu i z figą. To jest istotne, on też jest z figą.
To jest dżem figowy, nie?
Mhm. No i figa też jest na górze i jest mega dobra. O.
Oni powinni cię po tych knajpach już chodzić do nich regularnie i
Sponsorować mnie powinni, no.
Oj, tak, no naprawdę, my powinniśmy za darmo tu jeść, a zwłaszcza być może, bo naprawdę. Ale w sumie Little Monster też jest tak często. I czemu ja tak bardzo dużo o niej wiem, jak ja nawet jej nie oglądam?
Jak ty nie oglądasz, jak ostatnio zasnęłaś i leciało.
Ale to dlatego, że zasnęłam na kanapie, to samo się włączyło. Nie, szczerze? Mega mocny ten omlet. I to jest czas, w którym zjedliśmy i musimy iść do Twinkle Candle.
Twinkle Candle.
Twinkle.
Twinkle, twinkle, twinkle candle.
Ostatnio narzekamy. Nie, bo świeczki są serio nie warte tej ceny, więc jeżeli przyjdzie, przyjdzie wam do takiej główki jak mojej, żeby kupić sobie świeczkę z Twinkle Candle, to odradzam wam ten zakup, ponieważ moja z Action za dwanaście dziewięćdziesiąt pachnie lepiej niż ta z Twinkle Candle.
Która? Ta taka...
Ta taka, no, z tymi knotami drewnianymi, które ją tak skrzeczą.
No taka... No, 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 no.
Ona mnie straszy.
Wczoraj mi robiła nastrój.
Ona mnie straszy, człowieku.
Tak? A bo ona jest u mnie, no.
Straszy mnie ta, ta świeczka, bo ona tak jak jesteśmy w
No.
No, tak strzela trochę, nie?
nocy i ty śpisz, ja mówię, o co chodzi? Ktoś tam chodzi po chacie.
A kurwa, co dwie blondynki to nie jedna!
I to nie jedna. <laughs> Co dwie blondy, to nie jedna.
To nie jedna.
Nie pasujesz nas.
Bo jestem brunetką?
Tak, jesteś brunetką.
Zrobimy ci refleksy, zrobimy ci refleksy.
<laughs> Ej, ale serio, Emil mi gada, że on chce sobie zrobić, ja mówię, że nie ma takiej możliwości.
E, jakie refleksje? Takie, że blond pasma?
No już cię tak spedali, że...
No.
O, robię. Właśnie będę miał wtedy takie długie włosy.
Będzie wyglądał jak Majdan w dwutysięcznym.
No właśnie chciałam powiedzieć, taki Majdan.
<laughs>
Ja mówię, chciałeś być brunetką, teraz skończysz Majdan, kurwa.
Mam Dodę swoją.
<laughs> Yeah!
O, dobry komplement.
Ale on ją zdradził.
Dobry. Ale on jest y, wers- wersja pro.
Zimno! Czy może kurwa się tu zmniejszy światło?
Albo jakie...
Przepraszam, zielony poproszę.
Dzień dobry, to ja, Krysia Tuchołowa, zielone poproszę.
<laughs> No kurwa, no dawaj mi to światło, no. Kurwa, znowu dzwony biją w kościele.
To są drzwi wejściowe dla Andzi, a to są dla Wojtka?
O kurwa.
<laughs> To są dla Andzi, to są dla Flepsu.
Nie, to są...
A co to, to jest coś nowego? Nie było tego? Czy było ostatnio?
To są, to są do domu te.
Nie, bo to są te, wiesz co, kosmetyki. A nie było ostatnio, jak byliśmy tutaj.
Nie, ten dział był zamknięty.
No. Ciekawe, ciekawe, tylko tu jest Christmas, a już dawno jest po Christmas. Dobra, chciałabym powiedzieć, że mamy ten i nie, to w ogóle nie pachnie. Bez serio, nie polecam.
Ej, a to co to jest?
<laughs> e, to jest, żeby odpalać, wiesz, zapałki takie od tego.
Zapałka. Bo to trzeba specjalną zapałką.
Tak, to trzeba specjalną zapałką Twinkle Candle. Ale fajne są te.
Specjalną. Super, dwadzieścia zapałek za cztery dychy.
Dobra, mi chodziło, mi chodziło chyba albo o baby powder. Hmm. Mi się w ogóle... Mogę to psiknąć jakby na coś, coś tego? Czekajcie, ja to postawię sobie. To chyba Blossom. Albo baby powder. Nie, Blossom. Pink?
No.
O, też taki świeży jest.
Ale wiesz jak to... O Jezu, <coughs> jak aceton.
Tro- on <laughs> trochę tak, ale też fajny. Dobra, biorę Blossom, wiesz?
Taki duszący. A jeszcze jest zamulone wino. Mulled wine.
<laughs> Zamulone wino.
Czekaj, uwaga.
Oj, aż kas mi się przypomniał.
To jak grzane wino.
No.
Bo to chyba to jest zamulone wino, tak?
<laughs> Zamulone wino, no.
A In Love?
This.
Patrzyłaś?
In love, a jeszcze in love, no.
Ciekawe, ale takie wiśnia...
Ciekawy.
Wiś, wiśnia?
Taki słodki, trochę wytrawny, taki typowy budynek. Ale nie, chcę, żeby pościel pachniała jak powinna, czyli praniem. Mam rację, gejuszki?
To trzeba je prać. Ją.
A Marrakesz? Nie, no one, powiem wam tak, to jest, one są perfumowane tym na pewno.
Nie da się nabrać, co nie o to.
Eee, znowu się nie dam nabrać w drugi raz. Nie wam powiem szczerze, one są perfumowane. I one nie pachną tak normalnie. <laughs> Można do pani? O, te. Poproszę. Eee, tak, a tak poproszę.
Koleżanka zapłaci?
Koleżanka zapłaci dzisiaj, tak.
No dobra.
Ej, a chyba żebyśmy wzięli patyczki jeszcze, co? Gdzie są patyczki?
Do uszu?
Takie, w sensie dyfuzory.
Ta, no, o,
Są y, na dole albo na górze nad świeczkami.
aha, dobra, to Massimo, bo jak wzięliśmy ostatnio te, wiesz, kompatybilnie w łazience.
Będzie płatność kartą?
Karta? Koleżanka zapłaci.
Koleżanka za wszystko płaci? A za patyczki też?
No, posrało mnie, co?
Wow.
Ale jest w szoku jesteś, co?
A ja wiem dlaczego, bo ty tak właśnie jak nagrywasz, to tak robisz.
Ale to... <laughs>
Specjalnie. Musisz codziennie nagrywać w takim razie.
Nie no, żeby wiesz, potem nie gadały mi po prostu takie pindy, że ten, że mnie na coś nie stać, no hello. Dobra, jeszcze raz. To, to chyba jednak ty zapłacisz. <laughs> Jej!
Dobra, czy ja mogę dać teraz swoją szczerą opinię?
Dawaj.
Chujowo.
No, mówiłam.
Przepraszam, ale naprawdę jak lubię Andzię, tak w ogóle kurwa inaczej sobie totalnie to
I te panie są tak niemiłe.
Góry do dołu były obczajane by, było
wyobrażałem.
No.
przez nie.
Przysięgam, yy,
To mega niemiłe panie.
No.
nie, mega nie biję panie, które wyżej strały niż dupę miały, to jest po pierwsze.
Obczajały nas. One chyba nie wiedzą, kim ty jesteś.
Andzia, ty się zastanów, kogo ty zatrudnisz. Ja będę szukał pracy.
To, a, w ogóle wie...
Jestem mega komunikatywny i mega sympatyczny.
Andzia szukała ostatnio na tego, na kierow... kierownika sklepu, ale w Poznaniu. <laughs>
No to nie, to nie.
Ej, ładnie wygląda Pałac Kultury tutaj z tej strony.
Dlatego zrobiłem fotę.
No, dzisiaj w ogóle jakoś ładnie jest. W tej Warszawie.
Bo ja jestem...
Jej! Patrzcie, gdzie jestem! Welcome back in my home!
Again!
Ogólnie jak zwykle przyszłam, żeby zabrać kolejne rzeczy stąd, jakby nie, przyszłam nie po to, <laughs> ale oczywiście wzięłam.
Aha.
I patrzcie, jakąś, jaką torebkę znalazłam, nie widziałam jej dawno w swojej garderobie.
I najlepsze jest to, że teraz sobie nie przypomniałem.
Tak, i co nie uważacie? Fajna chyba, co? Wezmę ją też sobie. A co mi szkodzi ją wziąć?
<laughs>
Oczywiście Mikołaj będzie to wszystko niósł, więc... Mhm, dobra, to jest oczywiście... Będziesz niósł to.
Dobra. Patrzcie, jak tu w ogóle, o ja pierdolę, jak ja cudowna. Dobra, zrobię wam szybki house tour, bo niektórzy może są nowi i nie widzieli nigdy mojego mieszkania, więc patrzcie. Kuchnia, let's go. Łazienka, wchodzimy. Bo jak mi brakuje tego, akurat tego mi najbardziej brakuje, że nie ma złotych tych.
Naprawdę?
No. W sensie, nie że klamek, tylko ogólnie wszystkiego. Siup, siup, siup.
Straszne tutaj masz kurwa złoto najebanego zajebania.
No, bo tak miało być. Patrzcie, tu jest łazienka numer dwa. Siup, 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 siup. Prysznic. Hello. Hello, hello. Welcome back, Queen Serena. Czy jest tu coś, co mogę sobie wziąć?
To kurwa na pewno.
Nie, chyba mnie nic tu nie zainteresowało. Wychodzimy. Ten, że tu jest przedpokój, to jest słynny. U mnie na każdym Insta jest y, codziennie O T D i dzisiaj Mikołaj tak samo.
Tak, i dzisiaj moje, ja mam dzisiaj kurwa.
<laughs> Zrobię sobie tu fotę. No, o i właśnie, tu jest dalej oczywiście choinka, który mamy dzisiaj, czwartego marca?
Ja nie tylko jedno mam. Eee, choinka po chemioterapii.
<laughs> Choinka po chemioterapii. No i patrzcie, sypialnia, która jest teraz rozpierdol tutaj. Ale to nie ja zrobiłam ten rozpierdol.
To ja, to ja.
Pierwszy raz nie ja.
Mogę się przyznać, że to ja.
Moje mieszkanko. Dobra, to chwilowa nostalgia. Wychodzimy stąd. Jak się zapytacie jeszcze raz, czemu my się przyjaźnimy z Mikołajem, to przykładowa sytuacja, <laughs> że idziemy, poszliśmy z Kenzo.
Nie.
No i stoi babka i ja idę, wiecie, w swoją stronę, bo chcę wejść do klatki i ona, ale ona ma cieczkę. No to na chuj z nią stoisz, to jest po pierwsze i dlaczego nie idziesz, no ale dobra. Ja, ja tak, zamiast powiedzieć, no ale ja muszę wejść do domu, to mówię, no ale ja muszę jakoś wejść do domu. <laughs>
Nie, to źle przedstawiłaś. Idziemy z Kenzo i ta babeczka jakby próbuje odciągnąć tego psa, no a ten pies się zatrzymuje, bo patrzy na Kenzola.
To powiedz.
I ta babka tak, wiecie, próbuje sympatycznie powiedzieć do nas, że ale ona ma cieczkę. A Sandra się tak na mnie popatrzyła i mówi, ale ja muszę wejść do domu.
<laughs>
I, i tak się później do mnie zwraca i mówi, chamska była mnie. Ja mówię, no i później do niej mówię jeszcze tak. Jezu, czemu ja się w ogóle z tobą przyjaźnię? A, bo jesteśmy tacy sami. I przysięgam, też bym tak odpowiedział.
Żel. Zamawiam Ubersona do studia, weź Walliego. O, właśnie. <laughs>
<laughs>
Nagrywam właśnie Wallim, husband. O. Jak się czujesz?
Zajebiście, jestem mega zajarany.
<laughs>
Ej, ja to już sztos, naprawdę, kurwa, po dwóch latach wchodzisz do studia w końcu. To jest, to jest naprawdę zajebane uczucie.
E, fun fact, jestem pierwszy raz tutaj na trzeźwo.
Spróbuj teraz.
Popełniłem błąd. Chciałem go naprawić, ale nie wiadomo skąd. Zobaczyłem to. By i ten gniew zatrzymują mnie. Teraz już to wiem.
No, fajnie, daj jeszcze z jeden.
Która we mnie jest.
Nauczyłam się już tekstu.
Obsesja, która we mnie jest. Błagam, zostań, nie oddalaj się. Nie chcę więcej walk, chcę już tylko nas. Niech to wyjaśnię, błagam, zostań, nie oddalaj się.
Tak dla odmiany nie jesteśmy w McDonaldzie, ale dla odmiany w Namtai. To jest tak...
Przyjechaliście pokazać Mikiemu.
Tak, to jest na zmianę. Albo McDonald's, albo Namtai.
Dokładnie.
My nic, to wygląda jakbyś... A, jeszcze jest, zawsze jest być może na śniadanie, a potem jest McDonald's albo Namtai. Nic innego nie jemy. Tak to wygląda.
Czy bez ki... Nie bez kitu, naprawdę przysięgam, no.
No.
No bo trochę tak jest. Nie.
A, dziękuję.
Dziękujemy.
A ja mam taką herbatkę, słuchajcie. Organic... Organic Bangkok. Jaka mina. Słuchajcie, wy tutaj oglądacie wschodzącą gwiazdę i nie mówię to o sobie, tylko <laughs> o Mikołaju.
No liczmy na to, więc jak ta piosenka już kiedyś wyjdzie, to proszę, słuchajcie jej, <laughs> miło będzie.
Nie, no jak dla mnie to wyjdzie. I mam, ja, ma, a, w ogóle moja mama napisała, że wow, gratulacje, jakie wysłałam. Siupu, siupu. Powiem wam tak, te kanapeczki to jest mega dobry sztos. O, super, dziękujemy. To już są rzeczy, których Sandrunia nie tknie, bo Sandrunia takich nie lubi.
A co to jest w ogóle?
Nie wiem, Emirek zamówił. Ja nie wiem.
Em- Emirek zawsze zamawia, jak dla wojska.
Tak. Tak, na wojska, dokładnie, ale ja te kanapeczki serio są, są sztos. Polecam wam wszystkim wokół tu. Nawet każdemu w restauracji w tym momencie.
Mhm, ja widzę co...
Moje ukochane żółte curry. Proszę bardzo, ryż do tego of course. I co? Co ty masz?
To nie wiesz, co to jest. To jest na woku robione w takim sosie niby słodko-kwaśnym.
Mhm. O Jezu, jak źle to wygląda. Znaczy to, co to jest?
Co?
Takie nerki, jak żołądki.
To są nerkowce, kotku.
A. <laughs>
Orzechy nerkowca. Ale one nie są jakby pokruszo- pokruszone, tylko to są po prostu orzechy nerkowca.
A, okej.
Bardzo dobre. Spróbuj sobie sosu, jest fajny.
Zastanowię się.
Mocno. O Jezu, uważaj.
No bo to jest z orzechami, no.
Nie, orzechy są tylko posypane.
Ale są, ale to i tak, alergia.
Nie ma.
Nie smakuje mi i tak. Jest tyle słodkich, wielkanocnych pierdół, bo jesteśmy w Hamendzie, słuchajcie, bo idziemy w ogóle do kina już wielką ekipą i do mojej dziewczyny. Idzie Gejuszek, idzie moje ukochany, <laughs> mój ukochany chłopak, Boże, jakie ładne lustro. Patrzcie, jakie ładne. Pasowałoby mi do mojego domu akurat, ale tutaj, tutaj, tutaj też bym znalazła na nie miejsce u husbanda. Mm, dobra. E, przyszliśmy tu, ponieważ muszę kupić szczotkę do kibla, bo nam się zepsuła. <laughs> Nie wiem jakim cudem, ale brałam do niej do Domestosu i chyba po prostu się wypierdoliło. Boże, jakie ładne, patrzcie.
Boże, tak bardzo po mojemu jestem Home and You. Ja tu zawsze, ja tu zawsze szaleję po prostu. O, te kieliszki bardzo chciałam bardzo długo kupić i nigdy ich nie było. Co myślicie, że mnie teraz wzięła? A to się załamie, jak to zobaczy. O, i te szklanki, słuchajcie, też mi się bardzo podobają. Cudowne są po prostu. O, jest coś na promotion. O kurwa, tego nie widziałam, kielicha.
Oh my god! No stara, na następny nasz meeting.
No. Cztery dychy za kielicha, w Pepco są za pięć złotych za kielicha. Boże, szczerze, jakby, jak można coś takiego kupić do domu?
No zaraz będziemy.
To, albo taka szczotka do kibla, przecież to jest jakaś porażka. I co, jest tylko ta złota? Myślałam, że będzie jakaś fajniejsza złota, no ale dobra, wezmę tą, żeby cokolwiek było. Dobra, wziąć tą? Nie ma innej. A nie, tu są jeszcze jakieś szczoty, patrz. O, to je pasowało, bo tam w łazience też mamy takie na papier toaletowy. O, patrzcie. Jest złoto-zielona, czyli emirkowa. Tą biorę, bo jest złoto-zielona emirkowa.
I, przede, i tak, i przede wszystkim pasuje wam jeszcze do tego zestawu, bo jest zielonawa.
Tak, no właśnie o tym mówię, no. Dobra, tą biorę. Szczota do kibla wybrana. <laughs> I, pra- I najważniejsze, że jest złote, co nie? Patrz, jakie fajne.
A dlaczego to?
No jak to do czego to wino?
A to czemu tak jest?
No bo o to chodzi, że są takie inne, fajne. Takie o.
Te mi się podobają.
Te?
Takie prosecco.
Tak, no do proseków te są fajne.
To mnie nie przekonało.
No dobra, to się wal. <laughs> O, patrz, jakie fajne, takie jak te nasze. Tylko że złote.
A nie to nie są te nasze? A nie, bo mamy czerwone.
No takie...
Ej, fajne.
No my mamy fioletowe, a te są złote.
Fajne, to są, to są czerwone. Bordowe te w domu. A są, będzie cztery komplet? Kurde, bo te są pod w ogóle kolor yy, wazonu na stole.
Tak. No, to co, bierzemy te?
No bierzemy.
Bo te są, te, te nie są wybrakowane.
Proszę już się nie rozglądaj. Chodź.
Ja tutaj właśnie nie, ja nie mogę wchodzić do takich sklepów.
Nie rozglądaj się, chodź, chodź.
O nie, no zobacz, jakie słodkie.
O nie.
Zobacz, jakie mega cute kubeczki. Dobra, ja już nie mogę być w tym sklepie dłużej. O! Patrz, jeszcze takie lustro jest fajne. Bo, o dobra, bo ja tak mam. Wszystko, wszystko co złote, to ja bym wszystko co złote kupiła do domu. O Jezu, jaka super pufa. No zajebista jest. Ja mam, wiecie, tą taką mam pufkę też u siebie tam w domu, ale ta to jest w ogóle amazing. O, fajne to lustro.
Nie wiem dlaczego widzowie, ale mam dziwne przeczucie, że zasnę na tym filmie po tym jedzeniu.
A, bo widzowie jeszcze nie wiedzą. Idziemy na sto dni do matury. A, powiedziałam to, że idziemy wielką ekipą, ale dziewczyny już weszły do kina. E, o, patrz, taka doniczka byłaby też fajna. Zobacz, ta, z tymi roślinkami.
To złota?
No, fajna jest.
A ładnie by wyglądała, no.
No. Czekaj, trzeba mi pokazać. Patrz, patrz, jaka fajna ta złota doniczka z tymi tymi.
Możemy już wyjść?
<laughs> Siup, siup, siup. O Jezu, prawie weszłam w ścianę, nic nowego.
Zapatrzała w siebie.
Jak zwykle. <laughs> Taki, taki i kasztanki.
Uwaga, taki taki i kasztanki.
Dzień dobry, ja bym prosiła y, popcorn ten duet. Dobra, no to i solony, i, i karmelowy wtedy poproszę.
A do picia?
I w jednym będzie Mirinda, w drugim Pepsi. Koleżanka zapłaci.
Koleżankę zapłaci.
Ona jest odklejona, widzowie.
A, dzwonił do mnie, ja nie widziałam. Ty lubisz karmel?
Ja lubię karmel.
Ja tak średnio szczerze.
Ja lubię karmel, ale nie lubię karmel.
Dzięki.
Dziękujemy.
A, a no bez kitu. O, kolega zapłacił.
Co ty robisz?
<laughs> Aha, bo to jest...
Piwo!
Witajcie kochani, jedziemy sto dni do matury, krzyczała mi matka.
Mi matka, miałem się uczyć, miałem się uczyć, a wyszło jak zawsze. Ja się nie uczyłam, a zdałam. Matura to bzdura, pozdro.
Ja nie.
Jakaś małża musiała się wśliznąć do sałatki.
Jak? Wszystko w porządku? A, muszę zadzwonić do alergologa, wiesz, może będę potrzebowała zastrzyki.
Czy na pewno mamy na statku lekarza?
Kurczę.
Nie śpi.
Diabeł ogonem nakrył, no.
Nie ma spania, jest sto dni do matury.
Oj, chłopaki. Chyba
Siku muszę.
Daj do kubka.
Muszę się wyszczać.
Daj do kubka.
Nie tam, nie ma kubka.
A, mam kubek.
Dobra.
Zdechło.
Dzwony w kościele znowu biją. Jesteśmy po sto dni do matury, krzyczała mi matka i powiem wam tak, nie wiem skąd kurwa ten film ma dobre opinie.
Jest straszna lipa.
Jest straszny, naprawdę Emil trzy, trzy razy przysypiał i ja go budziłam.
Straszna.
Ty widziałam, tak samo przysypiałeś.
No, trochę mi się przyspiało.
I jedyne co miałam atakcję to jedzenie popcornu, bo opierdoliłam dwa pudełka <laughs> praktycznie sama.
Tak. No tak, swoje i moje, nie?
No i co? Nie no, mega lipa ten film, serio.
Nie, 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 pole, nie.
W sensie, jeżeli chodzi o wykonanie, wsadzenie w to pieniędzy, tak, jest mega G.
Nie, jak na polską produkcję, to zajebiście.
Jeżeli chodzi o grę aktorską Świeżego, zajebiście. Jeżeli chodzi o grę aktorską Hani, na przykład mi się nie podobała.
Też uważam, że jest y, taka, no.
Taka pikminia, ona ogólnie jest pikminiowała, w tym filmie też kurwa do potęgi N tej pikminiowała.
Tak. No spoko, jak ktoś lubi takie gnioty, to spoko, niech sobie idzie, nie?
Ta, no bo to po prostu ja to nazywam High School Musical wersja polska, tylko że bez musicalu, jakkolwiek identycznie to brzmi.
Be, no, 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 coś ten deseń. No.
Takie dla dzieci, to wiadomo, ale... Znaczy, fajne były takie nawiązki, typu, że wiecie, tam jest moment, w którym y, jest coś... Kurwa, bo spoiler poleci, no ale dobra, kto będzie to oglądać z was? Nie no, może ktoś będzie. <laughs> No na przykład, że tam, nie wiem, była rejestracja samochodu i na niej była rejestracja tam, wiecie, W coś i jeden trzy jeden dwa X, co nie? Takie smaczki właśnie, które wyłapią tylko dorośli, a raczej nie dzieci. No ale no to tylko tyle. Tam nawiązanie też było do Murana. To akurat Emir wyczaił, bo ja to nie ogarnęłam tego żartu.
Mhm.
A widziałeś w ogóle, że ta nazwa tej firmy, yy, wiesz, tej, tej, to jest ekipa od tyłu, to było?
Tej, tej, to sprawdza? Tak, tak, tak.
I ja byłam taka dumna, że to zauważyłam. <laughs> A Emirek, o, jestem coś, jesteś taka mądrulka, bo ja mnie zauważył. Dobra, kończę chyba tego vloga, bo łeb mnie napierdala, kończę go... E, dobra, poczekamy na Emirka. Waiting, waiting. Waiting, waiting. Łeb mnie napierdala, nie od szampana, nie wiem dlaczego mnie boli głowa. Czy możliwe, że zjadłam za dużo popcornu i dlatego boli mnie głowa? O, jest Emirek!
Jezu, gracias, señor.
O Jezus, woli,
O Jezu, sorry.
O, kochany, ludzie, spokojnie.
ucierpiałeś od MacBooka. Koniec tego vloga, bye!
Nie podobał mi się ten film.
A, no właśnie, jeszcze twoja opinia. A już powiedziałam za ciebie.
Nie podobał. Tak, i co powiedziałeś?
Tak.
Że nie podobało ci się i spałeś.
Spałem, no. Ale to...
I że zauważyłeś nawiązanie do żartów Muranowskiego tego, kurwa.
Jak zapytali się o wino, to było najśmieszniejsze. Jakie macie francuskie wino? Jedno Coup de Mont, a drugie Ce n'est pas son son. A ty nie...
No jak to już... Pa!
Bye!